Siemanko kochani, tutaj G Master siedem jeden siedem jeden i dzisiaj mam dla was wiadomość, to jest koniec serii Mój Skin. E, koniec serii dlatego, że już w środę lub w czwartek pojawi się seria z Minecrafta, więc nie jestem w stanie nagrywać trzech serii. Trzech serii dlatego, że jedna seria Mój Skin, druga seria Mój Vlog i trzecia to będzie to z Minecrafta. I tak, mój vlog, ta seria jeszcze będzie nagrywana. Jeśli no jakieś informacje i w ogóle to będzie mój vlog. Mój skin się zakończył i niedługo rozpocznie się seria jakiś na przykład y, Master Hard z mopkami, mm, będą tam goście, albo no zależy, może z kimś nagramy też The Walls. The Walls możecie obejrzeć sobie na kanale chyba S K K F-a i tak to było S K K F i Master Czułek versus ma, nie Mandzie, tylko Rezi i Blow. I tak my, ja też może takie coś nagram, nie wiem z kim, bo muszę z kimś to nagrać, ale tak, y, pokażę wam teraz te skiny, które dotąd mam. Y, trzy skiny pojawiły się u mnie na ścianie. Y, tak. Pierwszy skin, który pojawił się na ścianie, to jest Vamp G M, drugi Loczek Warkoczek i trzeci Ninjago. Żegnają się z wami już w tym odcinku ostatnim mojej serii z Mój Skin. To już ostatni odcinek, bo się z wami ja też już pożegnam. Lewa ręka Vamp G M to był Super W, Pan Kreska, Mister Trójkąt, Jednooki W, Super Krwawy W, Pan Trawka, Herodor Krwawy, Żmijaman i Mister Vampir. I także Vamp G M, Loczek Warkoczek i Ninjago. Tak to, tak to już by jest koniec serii. Już się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku mój vlog już yy, albo już w kolejnym odcinku serii yy, z Minecrafta. Żegnam się już z wami. Tutaj pamiętajcie, ocencie to, dajcie suba, lajka. Yy, no to narka.